Po tym filmie mój kanał pewnie straci trochę magii i tajemniczości, jednak nie trudno się domyśleć, że sceny same się nie kręcą, a cały proces jest dość prozaiczny. Zapraszam Was dzisiaj za kulisy mojego kanału, gdzie zobaczycie, jak powstają moje filmy od kuchni. Po tym filmie mój kanał... Takie proste, co? O tworzeniu filmów myślałam od dawna. Czasem mam wrażenie, że wszystko, czym się w życiu zajmowałam, dyskretnie pchało mnie w tym kierunku. Jestem raczej nieśmiałą osobą, która nie lubi być w centrum uwagi. Utworzenie kanału na YouTubie było dla mnie wyjściem ze strefy komfortu i przełamaniem jakiejś wewnętrznej bariery. Jednak czułam, że to coś ważnego. Biorę się za obiad. Pomyślałam, że nakręcę parę scen w kuchni. Zobaczcie, jak to wygląda. Zapaliłam wszystkie światła. Jest dzisiaj bardzo pochmurno, ciemno i nie jest to wymarzona pogoda na robienie filmów, ale pracujemy z tym, co mamy. Lecę teraz na trzy kamery, żeby pokazać Wam, jak to wygląda od kuchni. Jest to proces potrójnie skomplikowany, ale jakoś damy radę. Tak, proszę Państwa, wszystko robię z dzieckiem na rękach. <laughs> Nie jest to proste. Gdyby nie te utrudnienia, proces tworzenia filmów byłby dużo szybszy.
No nie jest to łatwy proces, szczególnie z dziećmi. Raduś, co ty tam zrobiłeś? Chciałam dzisiaj pokręcić parę ładnych scen, jak wygląda moja praca od kuchni. Niestety wszystko mi nie sprzyja. Dzieci są wyjątkowo marudne, pogoda jest licha, jest tak ciemno, że ciężko cokolwiek nakręcić. No i tak to czasem bywa. Praca z dziećmi do najłatwiejszych nie należy. Ale wiem, że to jest moment mojego życia, który chcę zapamiętać, dlatego daję z siebie wszystko, żeby te filmy powstawały. No to idź tam, oglądaj.
Bajka wygląda.
Mhm. To chodź tu usiądź ze mną. Dobra? Koło mnie. Usiądziesz? Zostaw, nie ruszaj. Nie wolno tak robić. Mhm. Cała prawda. Jesteś urwis dzisiaj, wiesz? Urwisujesz tak, że aż głowa mała. Dasz mamie nagrać do końca, czy nie? Mhm. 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 Bu? Nie bij. Chodź tu do mnie na drugie kolanko. Chcesz? Chodź. No, tu jedno, a tu drugie. Siadaj. What? What? Dasz radę? A gdzie ta nóżka? <laughs> Spadłeś. Od tyłu wejdź, tak. No. I mam cię. Dobra, powiedzcie coś ciekawego. A Jagoda, spadniesz mi zaraz. Spadniesz mi zaraz. Ups. Co powiecie do kamery? Hmm?
Cowboy.
Kotboy. A kto to jest kotboy?
No taka drużyna, co ona jest jak.
A, no tak. Nie dasz mi nic nakręcić dzisiaj, co? Łobuziaczku?
Tak gram.
Dasz? Moja codzienność. Chcesz iść?
A ja ci powiem literki na poziomy.
Radeś, no Boże święty. No i tyle z mojego nagrywania.
A to będzie.
Są we mnie takie pokłady miłości, że czasem nie wiem, co z tym zrobić. Najchętniej rozlałabym ją po całym świecie, by każdy mógł się ogrzać jej ciepłem. Jestem permanentnie zakochana w całym świecie. Nie potrafię przestać się nim zachwycać. Szczerze kocham każdego robaczka w trawie i każdy jeden listek na drzewie. Kocham ludzi, bez względu na to, kim są i co robią. W każdym potrafię dostrzec dobro, to niewinne dziecko, czasem bardzo skrzywdzone. Nie jestem pewna, czy to normalne, ale chciałam się tym podzielić. Tym, jak ja postrzegam świat. Filmy są dla mnie formą pamiętnika, księgą rodu, udokumentowaniem tego, jak powstaje nasze siedliszcze. Czasem wyobrażam sobie, jak za wiele, wiele lat te same filmy oglądają moje dorosłe już dzieci, potem wnuki, a potem prawnuki. Może zobaczą w nas samych siebie i dzięki temu nie będą czuli się tacy samotni. Może czegoś się od nas nauczą, nawet wtedy, gdy nas już nie będzie. Myślę, że byłoby to piękne. Z zawodu jestem fotografem, więc takie rzeczy jak odpowiedni kadr czy obsługa aparatu fotograficznego nie stanowiło problemu. Wyzwaniem jednak okazało się sklejenie tych wszystkich scen w logiczną całość. Wciąż szlifuję mój warsztat i wcale nie uważam, że jestem specem w tej dziedzinie. Jednak czegoś tam już się nauczyłam, a moją wiedzą i doświadczeniem chętnie się podzielam. Wszystko zaczyna się od napisania tekstu. Filmy, które nagrywam, to głównie monolog, więc dobrze przygotowany tekst jest kluczowy. Co myślisz o moich tekstach?
<laughs> Są bardzo patetyczne.
Niemalże w amerykański sposób.
Dziękuję bardzo za Twoją opinię. Mój mąż, mój największy krytyk, często naśmiewa się ze stylu pisania, który reprezentuję. Uważa, że jest przesadnie patetyczny, przez co trochę śmieszny, a nawet irytujący. Myślę, że moja siostra podziela jego zdanie. Cóż, może i mają trochę racji, ale co mogę poradzić? Taka już jestem, a to, co piszę, płynie prosto z serca. Przygotowany tekst nagrywam tym mikrofonem, a wygląda to zazwyczaj tak. Wszystkie ujęcia kręcę sama. Aparat zawsze mam pod ręką. Gdy dzieje się coś interesującego lub uważam, że coś jest piękne czy godne zapamiętania, łapię za moją lustrzankę i nagrywam. Nie latam jednak z kamerą w ręku od rana do wieczora. Na to muszę mieć odpowiedni nastrój. Staram się jednak, by cały sprzęt, którego używam, był zawsze naładowany i gotowy do pracy. Nigdy nie wiadomo, kiedy będzie potrzebny. Ujęcia zwykle powstają w tak zwanym międzyczasie. Kilka ujęć podczas zabawy z dziećmi, kilka na spacerze, kilka w kuchni i tak dalej.
Teraz powiem ci, że jestem smutny.
Smutny jesteś?
Tak, bardzo smutny.
A dlaczego?
Powiem ci,
Dlaczego jesteś smutny?
nie wiem sam.
Nie wiesz co?
Sam nie wiem.
Biedactwo moje. To, co kręcę, to nasza codzienność, jednak ta przyjemniejsza. Gdy dzieci płaczą, nie chwytam za aparat, by to uwiecznić, tylko staram się je uspokoić. To oczywiste. Nagrywam te zwykłe chwile i te wyjątkowe, ale nie wszystkie. Niektóre lubię zostawić tylko dla siebie. Cały sprzęt, jakiego używam, kompletowałam przez lata. Jako fotograf pracowałam na Canon EOS 7D. Ma on funkcję filmowania. To nie jest najlepsze narzędzie do tworzenia filmów, jednak gdy go kupowałam, myślałam głównie o robieniu zdjęć. Tym aparatem tworzę ujęcia tego typu. Drugi aparat, z którego korzystam, to Canon EOS M10, kupiony wiele lat temu z drugiej ręki. Najlepiej sprawdza się do filmowania samej siebie.
Używam również mojego smartfona. By poprawić trochę jakość zdjęć, korzystam ze specjalnych obiektywów. Filmy montuję wieczorami, gdy dzieci już śpią. Pracuję na darmowej wersji tego programu, który umożliwia mi montaż na moim telefonie. To dość czasochłonny proces, a sklejenie wszystkich scen w jedną całość przypomina trochę układanie puzli. Muzykę do moich filmów biorę z tej strony. Jest to darmowa muzyka, którą można wykorzystać nawet komercyjnie. Nie wolno zapomnieć, że wszystko, co pokazuję, to tylko subiektywne postrzeganie rzeczywistości. To życie przepuszczone przez pewien filtr, ujęte z dobrej perspektywy, opisane pięknym słowem. To kawałek mojego świata, prawdziwy, ale pokazany z tej najlepszej strony. Druga strona to zwykła, przyziemna codzienność, która niczym się nie różni od codzienności każdego innego człowieka. To płaczące dzieci, różnica zdań z mężem, to codzienne, powtarzalne obowiązki, to brudne naczynia w zlewie i kurz w kątach. Wszystko to istnieje również w moim domu, choć na filmach tego nie pokazuję. W tym, co robię, staram się być szczera, rzetelnie przedstawiam mój punkt widzenia. Jednak podkreślam, to mój punkt widzenia.
No jest to jakiś sposób dla ciebie na danie upustu swojej twórczości. Masz pęd do tworzenia i to jest twoje wyjście na świat. Przez kamerę wychodzi Ilona. Dusza Ilony wychodzi przez kamerę.
Powiedz, mamuś, co myślisz o moich filmach?
O moim życiu.
Tak, to są filmy o twoim życiu. A podobają ci się? Tworzenie filmów to dla mnie sprawa drugorzędna. Na pierwszym miejscu jest rodzina i nasze siedliszcze. Ten prawdziwy, niewirtualny świat. Wszystko to, co mogę chłonąć moimi zmysłami, dotknąć, powąchać, zobaczyć. Reszta to tylko udokumentowanie tego, moja forma pamiętnika. Z tego względu nie narzucam sobie terminów publikacji kolejnych filmów. One potrzebują czasu, inspiracji. Postanowiłam się z tym nie spieszyć, nie tworzyć niepotrzebnej presji, by pasji nie zamienić w obowiązek. Staram się być taką mamą dla moich dzieci, która nie siedzi wiecznie z nosem w telefonie. To dla nich chcę mieć czas i im poświęcać pełną uwagę. Z tego względu po telefon sięgam dopiero jak one śpią. To bardzo wydłuża mój czas pracy i skraca ilość snów w ciągu doby, jednak to jedyny sposób.
Teraz wszystko jest trudne. Dzień wydaje się być za krótki, a moje pokłady energii są na wyczerpaniu. Jednak daję z siebie wszystko, bo wiem, że to właśnie te chwile chcę zapamiętać. Dobrze też jest mieć coś swojego, coś, co na chwilę pozwoli mi zapomnieć o codziennych obowiązkach, o byciu matką, żoną, gospodynią. Coś, dzięki czemu mogę się wyrazić, podzielić się kawałkiem mojego świata. Ten film nie zawiera reklam ani płatnych promocji. Wszystkie rzeczy, które pokazałam, naprawdę używam. Nie uważam, że są ani najlepsze, ani najgorsze, po prostu były dla mnie w jakiś sposób dostępne.
Masz. Mieszanka pasyczka.
Chciałam też podziękować wszystkim tym, którzy zdecydowali się być moimi patronami, ale również tym, którzy wpłacili pojedyncze kwoty na moje konto. Każda jedna złotówka od Was jest taką małą cegiełką, która pomoże nam w realizacji naszego wielkiego marzenia.
Hej, obudziłeś mnie.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcielibyście nas wesprzeć, możecie to zrobić. Wszelkie informacje na ten temat znajdziecie w opisie poniżej. A i jeszcze jedna sprawa. Długo się broniłam, ale w końcu zdecydowałam się założyć Instagrama. Jeszcze niewiele się tam dzieje, ale myślę, że to będzie się zmieniać. Jeżeli jesteście zainteresowani, link znajdziecie w opisie o autorze na samej górze. Pozdrawiam!